No chcemy wywalczyć jak najlepsze miejsce, interesuje nas medal. Sytuacja jest troszeczkę skomplikowała się po wczorajszym meczu. Myśleliśmy, że będziemy grać z Toruniem, niestety będziemy mieli, będziemy mieli pierwszy mecz z Grunwaldem. Oczywiście podejdziemy normalnie jak do, do każdego, jak do każdego spotkania. Przygotowujemy się tak samo. Wtorek, środa yy, trenujemy w Gnieźnie. Hala u nas jest troszeczkę tak obładowana, no, że nie idzie wejść w inne terminy.
Wypadł wam po tych Mistrzostwach Europy Piotrek Mikuła, to na pewno sporo osłabienie.
No na pewno duże osłabienie, no ale trzeba przyznać, że Piotr, Piotr będzie z nami na tym turnieju, służył nam będzie radą i myślę, że to wpłynie bardzo dobrze na cały zespół.
Mhm. W jakiej formule jest ten turniej rozgrywany? Co będzie decydowało o medalach?
Spotkania półfinałowe. Pierwsza drużyna w tabeli z czwartą o szesnastej trzydzieści, druga z trzecią o godzinie osiemnastej trzydzieści w Bydgoszczy. Zwycięzcy grają o pierwsze, drugie miejsce, przegrani o trzecie, czwarte.
Mhm. Czyli jakie są te pary?
Start Grunwald i Toruń Pocztowiec.
Mhm. Wy byliście chyba blisko tego, żeby zagrać z Toruniem.
Tak byliśmy, no to skomplikowała, skomplikowało sytuację wczorajszy mecz Grunwaldu z Środą, która miała osiem punktów, no Grunwald przegrał. Myślę, że troszeczkę to niesportowo było.
Mhm. Jak oceniasz szanse drużyny gnieźnieńskiej w meczu z Grunwaldem? Bo ten ostatni mecz no, no był na styku jedną bramką, rozstrzygnięcie zapadło.
Przegraliśmy oba mecze w rozgrywkach ligowych, no i myślę, że ten trzeci rozstrzygniemy na swoją korzyść.
Mhm. Z Pocztowcem też bardzo wyrównany mecz, czyli można powiedzieć, że no po bardzo wielu latach jest złoto w zasięgu gnieźnieńskiej, gnieźnieńskiego hokeja.
Jest, no ale każde miejsce jest możliwe. Jest tak wyrównana ta czwórka, zresztą to nawet widać po tabeli, czterdzieści punktów, trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem, także to jest no, wielki styk.
No jak wyglądasz kadrowo? Czy, czy wszyscy zawodnicy są zdrowi? Na kogo najbardziej liczysz w tych meczach? Czy na doświadczonych zawodników, czy raczej liczysz, że ci młodzi, którzy być może chcą jeszcze coś zawojować, chcą się pokazać?
Skład mamy taki stabilny, praktycznie no, tylko wypadł nam z tej, tej dwunastki Piotr Mikuła, ale szczególnie młodzi zawodnicy Brożek, Poltaszewski, Baniewicz, Szymański, Kasprzyk, chłopcy, którzy mają po dziewiętnaście dwadzieścia lat, na nich, na nich najbardziej liczę. A uważam, że Marcin Grotowski, który został królem strzelców, i Mariusz Gromadzki, Robert Grotowski, Paweł Tubacki staną na wysokości zadania.